Przeżyliśmy potop szwedzki, przeżyliśmy i sowiecki, przeżyliśmy kapitalizm, przeżyliśmy też socjalizm, przeżyliśmy hitlerowców, przeżyliśmy banderowców, przeżyliśmy marksistów, przeżyjemy komunistów, przeżyliśmy Honeckera, przeżyliśmy Jaruzela, przeżyliśmy Kim Ir Sena, przeżyliśmy Bin Ladena, przeżyliśmy Romanowa, przeżyjemy Gierasimowa, przeżyliśmy bolszewików, przeżyjemy nikczemników, przeżyliśmy Lenina, przeżyliśmy Prigożyna, przeżyliśmy Mołotowa, przeżyjemy Sołowiowa, przeżyliśmy Stalina, przeżyjemy też Putina, przeżyliśmy Chruszczowa, przeżyjemy Kadyrowa, przeżyliśmy Breżniewa, przeżyjemy Miedwiediewa, przeżyliśmy Andropowa, przeżyjemy i Ławrowa, przeżyliśmy Czernienkę, przeżyjemy Łukaszenkę, przeżyliśmy Gorbaczowa, przeżyjemy i Pieskowa, przeżyliśmy Kaddafiego, przeżyjemy Kaczyńskiego, przeżyliśmy wielu Rusków, przeżyjemy też klan Tusków, przeżyliśmy prawicę, przeżyjemy i lewicę, przeżyliśmy radykałów, przeżyjemy liberałów, przeżyliśmy, przeżywamy, a ich w poważaniu mamy. Kaczka nie gra już na dudach, czy coś jeszcze im się uda? Instrument jest rozstrojony, kompozytor przerażony, konfidenci powracają, szantażyści ich wspierają. Ptasia grypa u nas wciąż, jedna w PiS, druga w PO. Choć przeżyłem wielu już, Irytuje mnie tych dwóch, wy się sporem przejmujecie, a im chodzi o frekwencję. Jedni chodzą na wybory, inni twierdzą, że pierdoły. Tych, co często są przy urnie, tamci nazywają durnie. Kabarety są niestety takie jak immunitety. Gdy na scenie przeklinają, widzowie się zachwycają. Telewizja, hipokryzja, a w gazecie wciąż kłamiecie. W internecie, w całym świecie nami manipulujecie. Gdyż jesteśmy tacy sami, ściana będzie między nami, a poniżej kręgosłupa, jak nie staniesz, będzie.